Witam przyjaciele i zapraszam na film aTech. Jeśli jesteś stałym bywalcem naszego kanału, wiesz, że zawsze przynosimy Ci nowe, ekscytujące tematy. Dziś przeniesiemy nas do Chin. W tym filmie zobaczycie, jak Chiny zamieniły pustynię w zielone lasy. Czy to naprawdę możliwe? Wszystkie odpowiedzi znajdują się w tym filmie. W ciągu zaledwie kilku lat Chiny przeszły drogę od państwa rolniczego do jednego z najbardziej uprzemysłowionych państw świata. Wszystko to jednak ma swoją cenę. A pierwszymi ofiarami są niewątpliwie lasy. Ze wschodu na zachód i z północy na południe miliony hektarów lasów są dotknięte tą falą pustynnienia. W ciągu zaledwie kilku lat pustynia rozprzestrzeniła się na wiele prowincji, takich jak Xinjiang, Qinghai, Gansu i Ningxia. Przyczyn tego pustynnienia jest wiele. Chińczycy zmienili swój sposób życia. Przeszli z życia w ograniczeniu do życia w wysokiej konsumpcji. Aby zaspokoić potrzeby żywnościowe ponad jeden przecinek cztery miliarda ludzi, kraj ten musiał zastosować intensywne techniki rolnicze, a to sprawiło, że ziemia stała się jałowa. Ponadto wiele gałęzi przemysłu potrzebuje ogromnych źródeł energii, takich jak węgiel. Węgiel można pozyskać tylko z lasów. Konsekwencje tego pustynnienia mogą być poważne. Mogą się one rozprzestrzeniać z prowincji do prowincji i mogą dotrzeć do całych Chin. W obliczu tego problemu rząd postanowił przekształcić pustynię w zielone lasy. Ale jak dokładnie przebiega ten proces? Zobaczmy to razem. Proces ten może wydawać się banalny, ale jest to ogromne przedsięwzięcie. Biorąc pod uwagę charakter pustynnej gleby, a przede wszystkim wielkość obszaru, o który należy zadbać, nie jest to małe zadanie. Aby pomóc Ci zrozumieć, przyjrzyjmy się cechom gleby pustynnej i klimatowi, który jej towarzyszy. Pustynia to obszar ziemi, który jest uważany za jałowy. Warunki do przetrwania są bardzo trudne. Przede wszystkim poziom opadów jest najniższy. Możliwe jest nawet, że niektóre regiony w ogóle nie otrzymują deszczu. Po drugie, gleba jest bardzo uboga, co może utrudniać uprawę. Do tego dochodzi bardzo szybki proces odparowywania. Każda kropla wody, która spadnie w tych miejscach, szybko zamienia się w parę. To pokazuje, jak niemożliwy, wręcz cudowny jest ten projekt. Jednak przy dzisiejszej sprawności technologicznej nie jest to już problem. W rzeczywistości nie jest to pierwszy taki projekt. Wiele pustynnych regionów na świecie przeszło już przez ten etap od pustyni do zielonego lasu. Tak jest na przykład w Egipcie, który chce zepchnąć żyzne tereny wokół Nilu do pustynnego wnętrza. Aby to osiągnąć, rozwiązano wiele problemów, zwłaszcza źródło wody, które będzie nawadniać taki projekt zalesiania. Chodzi o to, aby czerpać z zasobów ściekowych regionów w celu dostarczenia pierwiastków niezbędnych do przetrwania roślin. Oprócz nawadniania, ścieki te są również bogate w azot i fosfor. Te dwa pierwiastki są jednym z głównych składników nawozów.
Wyniki są zaskakujące. Na jałowej i nieprzyjaznej niegdyś pustyni wyrosły zielone lasy. Podobnie jest z innymi projektami, których celem jest sadzenie drzew w różnych regionach pustynnych, jak na przykład ambicja dla pustyni Sahara. Ale te projekty są realizowane na mniejszym obszarze około stu hektarów. W Chinach sytuacja wygląda inaczej. W rzeczywistości powierzchnia do uprawy może sięgać tysięcy hektarów, a nawet milionów. Jak więc Chiny mają nadzieję to osiągnąć i jakimi środkami dysponują? Ten kolosalny projekt był realizowany już czterdzieści lat temu, jednak w ostatnich latach wiatry się zmieniły i taki projekt postrzegany jako niemożliwy staje się wreszcie możliwy. Zainspirowany innymi podobnymi projektami, kraj ten udoskonalił te techniki, aby zaoferować lepszy zwrot. Rzeczywiście zalesianie setek hektarów pustyni jest już bardzo trudnym zadaniem, do tego stopnia, że przy tysiącach hektarów trzeba zachować wszelkie środki ostrożności. Dzięki know-how i technologii dostępnej w Chinach projekt może wreszcie szybciej się rozwijać. Pierwsza część projektu ma na celu stworzenie swoistego muru z drzew, chroniącego tereny plantacji przed postępującą pustynią. Chodzi o stworzenie wielkiego zielonego muru chińskiego. Ten faryzejski projekt mobilizuje dużą część populacji dotkniętej tym nowym zjawiskiem. Rząd chiński wystosował apele o wspólną walkę z tym wrogiem, który zabiera wszystko na swojej drodze. Pierwsze wyniki pokazały już krótki sukces w ostatnich latach. Rzeczywiście przetrwało prawie dwadzieścia pięć procent posadzonych drzew. Może się to wydawać skromną liczbą, ale wyobraźmy sobie trzydzieści miliardów posadzonych drzew. Prawie jedna czwarta z nich zdołała przetrwać, by wnieść świeżość do tych pustynnych środowisk. A mówimy tu o tysiącach hektarów. Osoby odpowiedzialne są dość zadowolone z tych wyników i myślą nawet o uruchomieniu drugiego etapu. Polega on na przekształceniu tych pustynnych regionów w prawdziwe ogrody Edenu. Jednak dręczące ich pytanie brzmi, ile wody potrzeba do nawodnienia takiego obszaru? Odpowiedź pochodzi z innych projektów, które zostały już zrealizowane. Całość polega na wykorzystaniu ścieków z pobliskich zakładów przemysłowych. Jednak to rozwiązanie wydawało się Chinom niewystarczające, przyjęto zatem inne sposoby nawadniania. Przykładem może być deszczowanie. Jest to technika stosowana już w różnych krajach o niskich opadach. Według Chińskiej Rady Państwowej przełomowe wyniki badań oznaczają, że do dwa tysiące dwudziestego piątego roku kraj ten będzie dysponował udanym systemem modyfikacji pogody. W efekcie łączny obszar sztucznych opadów obejmie ponad pięć i pół miliona kilometrów kwadratowych. Modyfikacja pogody zostanie zintensyfikowana na obszarach najbardziej dotkniętych suszą. W ten sposób wspomoże produkcję rolną i zachowa obszary chronione ekologicznie. Chiny od dawna eksperymentują z modyfikacją pogody. Czy pamiętasz ceremonię otwarcia Igrzysk Olimpijskich w Pekinie w dwa tysiące ósmym roku? W kraju eksperymentowano z zasiewem chmur, aby zmniejszyć opady, dzięki czemu ceremonia mogła przebiegać bez zakłóceń.
Jednak chińscy naukowcy ujawnili też, że w ambitnym projekcie wykorzystają satelity i rakiety. Mają one na celu sztuczne wywołanie opadów deszczu, mimo wątpliwości co do jej skuteczności. Projekt Tiany o wartości dziewiętnastu milionów dolarów to największy na świecie eksperyment ze sztucznym deszczem. Projekt ma na celu przekierowanie nadmiaru pary wodnej nad rzeką Yangtze do suchszych części kraju. Naukowcy z chińskich uniwersytetów zaprezentowali projekt w dwa tysiące piętnastym roku. Wymaga jednak zbudowania sztucznego strumienia powietrza, który będzie transportował parę wodną. Ostatnio postanowili opracować satelity i rakiety, które monitorowałyby obecność i ruch pary. Przekierowaliby to na tworzenie opadów. Technologia opracowana przez naukowców z Chongqing Jiaotong University polega na wykorzystaniu pulpy. Ta roślinna pasta na bazie celulozy może znacznie poprawić wydajność piasków pustynnych. Dzieje się tak dlatego, że piasek może lepiej zatrzymywać wodę, minerały, powietrze, mikroby oraz składniki odżywcze niezbędne do wzrostu roślin. Pasta celulozowa została zastosowana na piaszczystym poletku na pustyni Ulanbuch. Z czasem działka zamieniła się w żyzną ziemię uprawną. Produkowali pomidory, ryż, arbuzy, słoneczniki i kukurydzę. Jednak skutki przekształcenia pustyni i łąk w grunty uprawne mogą mieć poważne reperkusje dla klimatu, bioróżnorodności i ogólnej równowagi ekologicznej Ziemi. W przypadku tego chińskiego projektu zadanie jest zdecydowanie ogromne. Odtworzenie roślinności na pustyni to jedno z rozwiązań proponowanych w walce z globalnym ociepleniem. Zatem posiadanie rozwiązań, które są sprzeczne z ekologią, wydaje się bez sensu. Najważniejszą rzeczą w tym projekcie jest to, że wszyscy wydają się być zaniepokojeni, aby nie odbiło się tego na globalnym kryzysie. Pytanie jednak, czy te wysiłki będą wystarczające, czy powinniśmy rozważyć inne środki, aby dać nadzieję wszystkim mieszkańcom Ziemi. Na tym kończymy ten film. Mamy nadzieję, że się podobało. Nie zapomnijcie zostawić komentarza, kliknijcie mały niebieski kciuk oraz włączcie dzwonek z powiadomieniami. I co najważniejsze, zasubskrybujcie nasz kanał po więcej ciekawych filmów.